Sesje przychodzące Santander Bank, godziny przelewów Santander. Sesja przelewów to określony czas, w którym bank przetwarza i realizuje transakcje finansowe, takie jak przelewy. Warto zaznajomić się z sesjami przelewów, aby móc odpowiednio planować własne operacje bankowe i uniknąć ewentualnych opóźnień. Terminy i godziny sesji przelewów mają bezpośredni wpływ na czas realizacji naszych transakcji. Wiedząc, kiedy dany bank przetwarza przelewy, możemy przewidzieć, kiedy środki dotrą na rachunek odbiorcy. Sesje przelewów Elixir. Elixir to system rozliczeniowy, który umożliwia przeprowadzanie przelewów pomiędzy bankami w Polsce. Działa on na zasadzie sesji, w których banki wymieniają się informacjami o transakcjach finansowych. Dzięki systemowi Elixir możliwe jest zrealizowanie przelewu z jednego banku do drugiego. Rodzaje przelewów Elixir. W systemie Elixir wyróżniamy trzy rodzaje przelewów. Elixir Standard. Są to klasyczne sesje przelewów, które odbywają się kilka razy dziennie. Przelewy zlecone w ramach tej usługi docierają do odbiorcy zazwyczaj w przeciągu jednego dnia roboczego. Elixir Express. Szybsza wersja przelewów, umożliwiająca zrealizowanie transakcji w ciągu kilku godzin lub szybciej. Przelewy Elixir Express odbywa się bez czekania na kolejne sesje. Elixir Sorbnet. To najbardziej ekspresowy sposób przekazywania środków, przeznaczony dla przelewania dużych kwot. Przelewy w ramach tej sesji realizowane są praktycznie natychmiast. Godziny księgowania przelewów Santander Banku. Księgowanie przelewów wewnętrznych. Przelewy wewnętrzne, czyli takie, które realizowane są pomiędzy rachunkami w Santander Banku, zazwyczaj księgowane są natychmiastowo, niezależnie od pory dnia. W przypadku przelewów w walutach obcych może jednak wystąpić opóźnienie, wynikające z konieczności przeliczenia walut. Sesje przychodzące Santander Bank, Santander przelewy wychodzące. Wychodzące. Godzina ósma piętnaście. Godzina dwunasta piętnaście. Godzina czternasta czterdzieści pięć. Przychodzące. Godzina dziesiąta trzydzieści. Godzina czternasta trzydzieści. Godzina siedemnasta. Przelewy zewnętrzne, czyli takie, które są realizowane pomiędzy różnymi bankami, przetwarzane są w ramach sesji Elixir. W przypadku Santander Banku godziny pojawienia się pieniędzy na koncie zależą od rodzaju i czasu sesji, w której dany przelew jest realizowany. Kiedy dojdzie przelew Santander? Czynniki wpływające na czas realizacji przelewów. Na czas realizacji przelewów wpływają różne czynniki, takie jak godzina zlecenia przelewu, rodzaj sesji Elixir, czy też czas pracy banku odbiorcy. Z tego powodu trudno jest jednoznacznie określić, kiedy dokładnie przelew zostanie zrealizowany. Szybkie przelewy.
Santander Bank oferuje również tak zwane szybkie przelewy, które pozwalają na natychmiastowe przekazanie środków na rachunek odbiorcy. Szybkie przelewy są dostępne dla wybranych banków i zazwyczaj dotyczą tylko transakcji w złotówkach. Przelewy międzynarodowe. W przypadku przelewów międzynarodowych czas realizacji może być dłuższy i zależy od kraju odbiorcy, waluty, a także od przepisów obowiązujących w danym kraju. Warto zwrócić uwagę na to, że koszty przelewów międzynarodowych mogą być wyższe niż w przypadku przelewów krajowych. Santander sesja przychodząca. Jak sprawdzić status przelewu? Aby sprawdzić status przelewu w banku Santander, możesz skorzystać z kilku prostych metod. Po pierwsze, zaloguj się do swojego bankowości internetowej lub mobilnej aplikacji Santander. W historii transakcji znajdziesz wszystkie wykonane operacje wraz ze szczegółami i aktualnym statusem. Jeśli przelew został już zaksięgowany, powinien być oznaczony jako zrealizowany lub wysłany. Jeżeli przelew jest w trakcie realizacji, może być oznaczony jako oczekujący. W przypadku wątpliwości lub braku informacji, możesz również skontaktować się z infolinią Santander, gdzie konsultant pomoże Ci ustalić status Twojego przelewu. Księgowanie przelewów Santander, co warto wiedzieć? Księgowanie przelewów w banku Santander to ważny aspekt, o którym warto wiedzieć, decydując się na korzystanie z usług tego banku. Santander, jako jeden z czołowych banków działających na rynku polskim, oferuje swoim klientom szybkie i efektywne księgowanie przelewów. Przelewy krajowe realizowane w ramach tego samego banku zazwyczaj księgowane są niemal natychmiastowo. Natomiast przelewy zewnętrzne, czyli te realizowane między różnymi bankami, są zależne od sesji Elixir, które odbywają się kilka razy w ciągu dnia roboczego. Warto pamiętać, że czas księgowania może być różny w zależności od rodzaju przelewu. Standardowe przelewy mogą trwać dłużej niż te realizowane w systemie ekspresowym. Santander oferuje również usługę szybkich przelewów natychmiastowych, które pozwalają na transfer środków w ciągu kilku sekund, nawet poza standardowymi godzinami pracy banku. Klienci powinni być również świadomi, że w weekendy i święta księgowanie przelewów może być opóźnione, ponieważ banki w tych dniach nie przeprowadzają sesji Elixir. Dlatego warto planować ważne przelewy z wyprzedzeniem, aby uniknąć ewentualnych opóźnień. Często zadawane pytania. Czy Santander Bank obsługuje przelewy w weekendy? Przelewy wewnętrzne są zazwyczaj obsługiwane także w weekendy, natomiast przelewy zewnętrzne realizowane są tylko w dni robocze. Jakie są koszty przelewów w Santander Banku? Koszty przelewów zależą od rodzaju rachunku, waluty oraz miejsca docelowego. Szczegółowe informacje można znaleźć w taryfie prowizji i opłat banku. Czy Santander Bank oferuje przelewy natychmiastowe? Tak, Santander Bank oferuje szybkie przelewy, które umożliwiają natychmiastowe przekazanie środków na rachunek odbiorcy w większości banków w Polsce.
Jak zlecić przelew w Santander Banku? Przelew można zlecić przez bankowość internetową, aplikację mobilną, oddział banku, a także bankomat. Jakie są godziny pracy Santander Banku? Godziny pracy Santander Banku zależą od lokalizacji oddziału. Większość placówek czynna jest od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do osiemnastej, ale warto sprawdzić godziny pracy konkretnego oddziału na stronie internetowej banku.